Przedstawiamy Państwu fotopułapkę model R D tysiąc trzy. Jest to obecnie jedna z najtańszych fotopułapek dostępnych na rynku, ciesząca się bardzo dużą popularnością. Fotopułapkę oczywiście dostajemy w pudełku wraz ze wszystkimi niezbędnymi akcesoriami. Instrukcja obsługi, fotopułapka, do której za chwilkę wrócimy, pasek montażowy, kabel U S B do podłączenia fotopułapki do komputera oraz w tym wypadku mamy także dostępny gratis montaż, który umożliwi nam zamocowanie fotopułapki do drzewa, do ściany budynku, tak naprawdę do każdej dowolnej powierzchni. Jak widać, sama fotopułapka jest wykonana w czarnym kolorze, z dobrej jakości plastików. Tutaj mamy wejście na statyw montażowy dołączony gratis przez producenta oraz zabezpieczone wejście na zewnętrzne zasilanie. Fotopułapka posiada dwadzieścia sześć diod I R dziewięćset czterdzieści nanometrów niewidzialnych dla ludzkiego oka, czujnik P I R oraz obiektyw o kącie około siedemdziesięciu stopni. Zabezpieczenie na kłódkę. Zamykane jest na dwa solidne zawiasy. Po otwarciu mamy tutaj fotopułapkę z przyciskami, możemy wszystkie ustawienia ustawić na fotopułapce, wejście na kartę pamięci, włącznik, kabel U S B oraz miejsce na osiem baterii A A. Zabezpieczone jest ono dodatkowo kawałkiem plastiku, dzięki czemu jak nam baterie się wyleją, nie zaleją nam fotopułapki. Posiada bardzo prostą konfigurację. Wszystko ustawiane jest tutaj na fotopułapce za pomocą przycisków menu. Nie musimy używać tego komputera. Wystarczy wejść w menu. Możemy tutaj ustawić tryb zdjęć, wideo, zdjęć plus wideo, rozmiar zdjęć, długość filmów. Menu jest, jak widać, w języku polskim. Możemy także ustawić hasło zabezpieczające naszą fotopułapkę. Model ten ze względu na swoją bardzo niską cenę cieszy się bardzo dużą popularnością. Jest on idealny do osób, które chcą zabezpieczyć na przykład swoją działkę przed wandalami. Może nam dostarczyć niezbędnych dowodów na policję. W przypadku, gdy nie chcemy wydawać dużych pieniędzy na fotopułapkę, która niestety może zostać nam skradziona, jest to idealne rozwiązanie.